Paulina, wiosenna ramówka Telewizji Polskiej.
Dobrze, trzymam za słowo, ale sprawdzę
Tak.
No dzieje się w M jak miłość.
termometr w przyszłym tygodniu.
Twoja Kaśka troszeczkę namieszała.
Moja Kaśka nawet porządnie nabroiła. I ja się boję, jak e, społeczeństwo na to zareaguje i moje fanki, które wierzyły, że Kasia jest lojalna i grzeczna, ale teraz najczęściej słyszę, że cicha woda brzegi rwie i niestety a propos mojej postaci to się bardzo sprawdza to porzekadło.
Na naszej ściance cały czas Marta Manowska jeszcze oraz podopieczni Fundacji T V P Ola i Natan.
No właśnie, no przecież z Jakubem to była taka, takie wręcz wzorcowe małżeństwo, wierni, kochający się, a tutaj nagle pojawia się dawny ukochany, no i mega zawrócił w głowie twojej bohaterce. Co to będzie dalej?
E, nie mogę powiedzieć, co będzie dalej, ale oczywiście Mariusz ponownie pojawia się w życiu Kasi. Jest to niespełniona miłość e, młodzieńcza, pierwsza miłość.
Mm.
E, I niestety akurat trafił w idealnym momencie, kiedy małżeństwo Kasi i Jakuba e, przeżywa dosyć poważne turbulencje. Jakub nie poświęca jej wystarczająco dużo czasu, e, zajął się poszukiwaniami Marcina. Kasia poczuła się, że jest e, na drugim planie e, i no, nie dostała wystarczająco dużo uwagi i po prostu to uczucie w niej gdzieś na moment tak troszeczkę przygasło. E, A Mariusz bardzo napiera i nie bierze jeńców, jeżeli chodzi o to, żeby odzyskać bądź zdobyć Kasię.
Witamy bardzo serdecznie. Dobry wieczór na czerwonym dywanie Kinga Dębska.
Oj tak, no ja już widziałem te pierwsze odcinki z nowego sezonu, więc wiem, że będzie się tam działo, że Mariusz będzie bardzo tutaj na, dobijał się do twojej bohaterki, że tak to nazwę, ale ty, to, co też mówisz, to też jest w tym bardzo dużo prawdy, bo rzeczywiście Jakub w pewnym momencie, no tą Kasię tak jakby zepchnął na drugi albo wręcz trzeci plan, to było bardzo widoczne na ekranie, więc
I ten niepozorny uśmiech, ale jakże uroczy. Otóż to
Mhm.
kurczę, no naprawdę super też to wszystko zagraliście, naprawdę ta chemia pomiędzy waszą trójką, to tam, no i iskrzy.
E, dziękuję bardzo za komplement. E, tak, uważam, że jeżeli ludzie nie skupiają się wystarczająco dużo na związku i na tym, żeby pielęgnować relacje, to niestety ona z biegiem czasu gdzieś po prostu się rozchodzi i każdy idzie w swoją stronę.
Mhm.
E, ostatnio usłyszałam, że e, związek to też taka praca.
Mhm.
Jeżeli przygotowujemy się do pracy, jeżeli e, spędzamy tam osiem godzin i skupiamy się, każda wolna myśl jest a propos tego, że jak możemy ulepszyć e, siebie jako pracownika, też powinniśmy myśleć o tym, jak możemy ulepszyć siebie jako
Dominika Suchecka, serial M jak miłość.
Mhm.
partnera, partnerkę e, i też poświęcać temu wystarczająco dużo czasu, żeby ta druga osoba nie poczuła się właśnie zaniedbana, czy żeby to uczucie po prostu no, nie wygasło.
my zadajemy bardzo trudne pytania dzisiaj. Szukamy, szukamy, ale nie wiem, czy zwróciłaś uwagę, że rzeczywiście no powiedz ten niebieski, błękitny dzisiaj na razie number one.
Tak, to prawda, ale to też jest właśnie fajne w twojej bohaterce, że w końcu może się pokazać z trochę innej strony. Ale to też chyba fajne wyzwanie aktorskie dla ciebie, żeby się trochę pobawić tą postacią.
Witamy bardzo serdecznie.
Oczywiście, ja kocham wyzwania aktorskie, ja lubię, jak coś się dzieje. Jeżeli jest za długo zbyt dobrze, to chyba też e, widzowie tracą zainteresowanie.
Mm.
A robimy to po to, żeby no, zainteresować każdego, tak? Żeby każdy też znalazł dla siebie Mm, może jakiś temat, bo zdrada jest no, niestety dosyć powszechnym problemem, jeżeli chodzi o związki, o małżeństwa.
Ekipa M jak Miłość po raz kolejny na naszej ściance. Dobry wieczór, witamy serdecznie na naszym czerwonym.
Pokażę, że to nie musi być zero-jedynkowe, że tak naprawdę łatwo jest nam oceniać, bo nas to nie dotyczy, a kiedy nas spotka osobiście, to naprawdę tam jest burza emocji i to nie jest wcale takie oczywiste, że no ktoś, wiadomo, ktoś jest nielojalny, no to jest błąd, ale ja szukam ciągle usprawiedliwienia dla mojej bohaterki,
Mhm. Mhm.
Czekaliśmy, czekaliśmy.
żeby nikt jej nie oceniał tak, że no definitywnie jest to zła osoba, no bo ona tak naprawdę dąży do
A tutaj wiosna zwróć uwagę.
Mhm.
Mam nadzieję, że również wiosnę będzie zapowiadać w pytaniu na śniadanie każdego dnia dużo słońca, żeby królowało.
tego, żeby być szczęśliwa, tak jak każdy z nas. Em, I nie można mieć jej tego za złe, że chce być po prostu kochana i spełniona.
No tak, to tutaj absolutnie nic nie jest zero-jedynkowe w tej bohaterce i to też mi się właśnie w niej podoba, ale to, co też jest chyba ważne podkreślenia, to, że jej wybory będą miały wpływ nie tylko na jej małżeństwo, ale też na przyjaźnie, no bo przecież ta relacja, która jest między Kaśką a bohaterką graną przez Ilonę Janys, no to też zostanie wystawiona na bardzo ciężką próbę i to już jest widać.
I cześć, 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 witamy siebie od razu.
Tak, Ilona Janys, przepraszam, Aneta Chodakowska jest bezkompromisowa.
Ja przyciągam tę dłoń. Arkadiusz Sklepowski, również pytanie na śniadanie.
E, początkowo bardzo wspiera Kasię e, we wszystkim, co robi.
Szalony reporter i człowiek od zadań specjalnych.
Widzi od początku, że jest dosyć uległa i pogubiona.
U nas jest bardzo miło, a tej wiosny będzie uff, to dopiero będzie miło.
E, ale ja uważam, że w prawdziwej przyjaźni chodzi o to, że akceptujemy wybory osoby, z którą się przyjaźnimy, która jest dla nas bardzo ważna.
A teraz, ojej, na naszej ściance gorąca krew, uśmiech, jak my ją uwielbiamy.
E, nawet jeżeli one nie są w zgodzie z naszymi wyborami.
Mhm.
I dlatego mamy taką no, relację, przyjaźń, bo akceptujemy tę drugą osobę w pełni i jej wybory też musimy zaakceptować.
Mhm.
Po prostu. Na tym polega prawdziwa miłość i przyjaźń.
Dobra, już abstrahując od M jak miłość, opowiedz, co się teraz dzieje u ciebie zawodowo, no bo teatralnie, no widzę, że jesteś ciągle w wyjazdach. Z Boeing Boeing chyba z- zjeździliście całą Polskę, także dzieje się.
Mhm.
No w Teatrze Kamienica to też można dostać bilety na kolejne spektakle cały czas, które są z tobą w repertuarze, po prostu też się wyprzedają jak ciepłe bułeczki, więc opowiedz o tym.
Czerwony dywan należy w tej chwili do ekipy M jak Miłość i naszego ulubionego programu Pytanie na śniadanie.
E, tak, aktualnie gram w czterech tytułach. E, dwa tytuły w Kamienicy, e, Lekko nie będzie.
To jest czysty obiektywizm.
To jest mój debiut e, w reżyserii Tomka Sapryka oraz Petarda e, w Teatrze Kamienica, ale również gram w Teatrze Kwadrat, Ciotkę Karola.
Mm.
E, chyba już piętnaście lat grają to przedstawienie.
Jest.
Ja tak, ja y, gram rolę Elli Del, Ella de la Hey, tak się nazywa moja postać.
Mhm.
I pierwotnie grała ją Ania Karczmarczyk, jak miała właśnie tam dwadzieścia lat, czy nawet osiemnaście.
Mhm.
E, I oczywiście ostatnio zrobiłam zastępstwo w spektaklu Boeing Boeing, e, gdzie gram z Mikołajem Roznerskim, Anną Jarosik, panią Elą Jarosik, Karoliną Chapko i Bogusławem Kudłkiem.
I będzie tej wiosny. To teraz uśmiechy w stronę aparatu. Są błyski.
E, I jeździmy po całej Polsce, można nas oglądać. Myślę, że jeszcze i w tym roku, do końca tego roku, jak i również w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będą jakieś bilety, także zapraszam Państwa bardzo serdecznie.
No ten spektakl to jest przebój, no ja się nie dziwię, no bo widzowie walą na niego e, drzwiami i oknami.
Niby się stresował, a jednak jak ryba w wodzie.
Miałem okazję go widzieć, także on naprawdę no po prostu porywa publiczność, więc jak się odnalazłaś właśnie jako zastępstwo Ady Kalskiej, no bo ona pierwotnie grała tam Bohaterka, w którą ty się wcielasz, i więc ogromne wyzwanie aktorskie, ale też masz tam szansę do popisu na tej scenie, no bo dzieje się tam.
A teraz musimy mówić do niego, ale patrzysz tam, a my do ciebie mówimy, udajesz, że nie słyszysz. I na naszej ściance reprezentantka kolejna już teatru telewizji.
Tak, ja myślę, że mam chyba łatwość do grania takich histerycznych kobiet, trochę takich przerysowanych.
No tej wiosny rzeczywiście w T V P jeden wieczorami będzie się działo.
W Petardzie też gram y, niezłą wariatkę. E, mam łatwość, nie wiem dlaczego, bo w życiu jest wręcz zupełnie inaczej, jestem przeciwieństwem, jestem bardzo spokojna, oczywiście żartuję.
Witamy bardzo serdecznie na naszym czerwonym dywanie.
E, no ale na tym to polega, żeby mieć różne twarze i ja kocham wyzwania aktorskie i kocham, jak coś się dzieje. Em, no i oby jak najwięcej takich wyzwań. Czekam i mam nadzieję, że mnie spotkają już niebawem.